Witam serdecznie, Nowiszewski Damian, Investio.pl. W tym kolejnym już drugim nagraniu w ramach prowadzonego przeze mnie vloga chciałbym przedstawić moje prognozy na ten 2016 rok, które będą dotyczyć ważnych lub mniej ważnych, to oczywiście zależy od punktu widzenia walorów aktywów inwestycyjnych. Tutaj jednak chciałbym zaznaczyć, że ze względu na dosyć dynamiczne środowisko, w jakim nam przyszło inwestować w tych czasach, te prognozy oczywiście mogą ulec dezaktywacji, głównie z tego powodu, że sytuacja może się zmienić w każdym praktycznie dniu. Tak więc tutaj zachęcam do tego, ażeby nie tylko prognozować i trzymać się sztywno swoich prognoz, ale również reagować na to, w jaki sposób zmienia się dana sytuacja. Pierwsza moja prognoza dotyczyć będzie notowań euro oraz dolara amerykańskiego. Uważam, że te dwie waluty mają przed sobą rok względnej stabilizacji. Przemawiać za tym może w dużej mierze rok poprzedni oraz rok 2014, gdzie mieliśmy do czynienia z dyskontowaniem podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych oraz luźną politykę monetarną, która prowadzona była i prowadzona nadal jest przez Europejski Bank Centralny. W tym roku raczej nie wskazuje na to, żeby podobna sytuacja miała wystąpić. W Stanach Zjednoczonych wszystko wydaje się w tej chwili jasne. Fed zaczyna podwyżki stóp, które najprawdopodobniej osiągną pod koniec roku okolice 1,5%, co nie powinno wywołać podobnych ruchów jak przed rokiem oraz w roku 2014. Europejski Bank Centralny w dużej mierze wystrzelał się już, oczywiście w cudzysłowie, ze swoich pocisków, a program skupu aktywów powinien potrwać w tej lub podobnej formie przez cały rok. Naturalnie mówię tutaj o względnej stabilizacji w granicach kursów w okolicy 1,06 do górnego range'u 1,15, maksymalnie 1,20. Z tym, że ten górny range powinien być bardziej elastyczny. To nie koniec również spadków na ropie. Pomimo tego, że przebiliśmy dołki z 2009 roku i dotarliśmy w okolice bardzo ważnego psychologicznego obszaru 30 dolarów za baryłkę, to według mnie to jeszcze nie jest to dno, na które wszyscy czekają. Składa się na to kilka czynników. Przede wszystkim ogromna światowa nadprodukcja, która znacząco przewyższa zapotrzebowanie na ten surowiec. No, ciężko sobie wyobrazić odwrócenie tego trendu, przynajmniej ja sobie jak na razie nie mogę tego wyobrazić, gdyż wymagałoby to porozumienia nie tylko w ramach OPEC, które notabene odpowiedzialne jest za około 40%, może troszkę mniej światowej produkcji, ale również przez większość światowych producentów.
Za wzrost produkcji w dużej mierze odpowiada rewolucja łupkowa w USA, która spowodowała spory wzrost wydobycia, który de facto uniezależnił Stany Zjednoczone od dostaw zewnętrznych. Oliwy do ognia dolewają kraje arabskie, które ze względu na niskie koszty wydobycia zapewniają, że są w stanie profitowo sprzedawać ropę nawet poniżej 30 dolarów za baryłkę. Z tego powodu uważam, że poziomem docelowym dla notowań ropy WTI to około 23-20 dolarów za baryłkę. Jedyne zagrożenie dla tego scenariusza, które ja w tej chwili dostrzegam, to w mojej opinii eskalacja konfliktów na Bliskim Wschodzie. Początek roku nie jest zbyt optymistyczny, jeżeli chodzi o polskiego złotego. W dużej mierze składa się na to sytuacja w Chinach, która niekorzystnie wpływa na waluty wchodzące w skład tak zwanych emerging market, czyli rynków wschodzących, które z kolei uważane są oczywiście za aktywa ryzykowne. W warunkach globalnego zagrożenia ekonomicznego czy politycznego inwestorzy zazwyczaj uciekają do aktywów bardziej bezpiecznych kosztem właśnie tych ryzykownych, co powoduje spadek wartości tych drugich. Według mnie skala problemów w Chinach może być dużo większa niż to wygląda obecnie zewnętrznie. Ogromny tak zwany shadow banking oraz spowalniająca gospodarka to połączenie, które powinno sprzyjać niepewności na rynkach europejskich, jak i amerykańskich. W związku z tym oczekuję, że zarówno dolar, frank i funt wybiją się i utrzymają powyżej kluczowych poziomów. Kolejno 4 zł powyżej tego poziomu 4 zł dla dolara i franka oraz powyżej 6 zł za funta brytyjskiego. Ostatnią z moich prognoz jest ta dotycząca naszego najważniejszego indeksu giełdowego, czyli WIG-20. Pierwsza część tego roku według mnie może pozostać pod presją spadkową z uwagi na wspomniane wcześniej Chiny i spadające w związku z tym ceny miedzi, które ciągną KGHM w kierunku południowym. Ostatecznie możemy osiągnąć okolice 1500 punktów, gdzie oczekuję odbicia z uwagi m.in. na ciekawe miejsce techniczne oraz, co by nie było, spore już wyprzedanie rynku, które może skłonić inwestorów do ponownych zakupów ze względu na potencjalnie atrakcyjną wycenę.